Proszę Państwa, czy mamy szansę na odzyskanie Polski? Mówię to w 2012 roku, to znaczy oczko, 21 lat po odzyskaniu czegoś, co nazwano kiedyś niepodległością. Nawet była jakaś kretynka, która powiedziała, że 4 czerwca 89, uśmiechając się, skończył się komunizm. Czy rzeczywiście podobne poglądy mają sens? Dlaczego teraz, po tych 20 latach, jesteśmy i gospodarczo, i politycznie, i duchowo o wiele niżej, niż moglibyśmy przez te 20 lat być? 20 lat międzywojnia, to znaczy od 18 do 39, spowodowały ogromny wzrost jedności narodu, wzrost gospodarczy, wzrost nawet obronności, a w każdym razie, bo tutaj można powiedzieć, no tak, A wrzesień wykazał, jaki to jest ten wzrost obronności. Wrzesień wykazał głównie, jak wrogowie przeciwko Polsce byli zjednoczeni. Natomiast w porównaniu z tym, co osiągnęliśmy w dwudziestoleciu międzywojennym, to dwudziestolecie, które w tej chwili rozważamy, jest dwudziestoleciem nieprawdopodobnie brutalnie straconym. Sytuacja pod każdym z wymienionych względów jest gorsza. Dlaczego tak się dzieje? No można powiedzieć, no bo Polacy się nie potrafią dogadać, albo tyle jest przecież partii politycznych i przecież zjednoczmy się. Moja wypowiedź teraz będzie służyła zastanowieniu się, czy my, Polacy, czy mamy szansę na zjednoczenie się, na przykład w jednolitym froncie patriotycznym. Czy mamy szansę na powstanie nowej partii, która byłaby partią, niekoniecznie, nie musi być słowo użyte prawicową, ale partią rzeczywiście propolską, a nie tylko partią, która służy do wyciągania pieniędzy dla różnych grup mafijnych, czy inną partią, która służy do najróżniejszych intryg personalnych. Taka możliwość polityczna istniała. Istniała od 20 lat, to znaczy od nawet dwudziestu kilku, bo od 89. A ta możliwość to jest ta, na którą wszyscy Polacy, czyli 80 parę procent, odpowiada tak, chciałbym. To pytanie brzmi, czy chcesz wybierać partię, czy wolałbyś wybierać osobę? Otóż wszyscy, w sensie właśnie 78%, 84%, a co bardziej uświadomieni nawet 90% ludzie pytani odpowiadają, ja chcę wybierać osobę. Istotne jest to, żebym wybierał osobę, którą znam, której tatusia znam, ewentualnie dziadka znam, czyli wiem, czy pochodzi z dobrej, w sensie uczciwej i patriotycznej rodziny, wiem, czy dotąd się zachowywał uczciwie i patriotycznie i chcę wybrać osobę. To jest sposób naturalny wyboru, który zawsze towarzyszył ludzkości. W naszych warunkach słowiańskich zawsze się zbierał, czy też w podobnych warunkach dla wikingów, zbierał się krąg i w tym kręgu wybierano osobę, która będzie wodzem, będzie prowodyrem czy szefem. Czyli Ten głosowanie polegało na tym, kto dostanie najwięcej głosów. I jeśli wybrano stosunkiem głosów, powiedzmy 35%, 35 głosów, jeśli to jest setka ludzi, na jednego, 32 na drugiego, a na trzeciego powiedzmy 15, to wtedy nie było rządów po kolei. Powiedzmy, że pierwszy rządził 20, odpowiednio 34 dni, drugi rządził 18 dni i tak dalej. Rządził wszystkim ten, który dostał najwięcej głosów. Ten sposób wyboru, czyli wybór jest stosowany na przykład od kilkuset lat w Wielkiej Brytanii. First past the post, czyli pierwszy, który przeszedł na linię mety, ten bierze całość. Innymi słowy, to w Polsce się nazywało daj kreskę do wejce w Panu Tadeuszu, czyli wybory większościowe. Wybory większościowe powodowały, że osoba, która dostała najwięcej głosów w jakimś tam okręgu czy w jakiejś grupie, ta ma na jakiś określony czas całą władzę. Kropka. I tego typu wybory, w sytuacji, kiedy już nie było królów, dynastii królów, w Polsce mieliśmy jeszcze elekcję królów. To też była elekcja w sensie tego, że wygrał jeden król, a nie w proporcji do ilości głosów. Innymi słowy, to był wybór większościowy, a nie tak zwany proporcjonalny. I tak Europa, ta część Europy, w której już była ta pseudodemokracja, a nie królowie czy cesarze, wybierała w okręgach jednomandatowych. Natomiast gdzieś pod koniec XIX wieku pojawili się szczególnie socjaliści, którzy wyjątkowo mocni byli w Holandii, w Belgii. Mocni, ale nie dostali się do władzy, bo kto tam wybierał socjalistów? Więc oni wtedy wpadli na makiaweliczny pomysł, że to nie jest sprawiedliwie, że sprawiedliwie będzie inny sposób doboru ludzi do parlamentu, nie większościowy, czyli nie oparty o to, że osoba, do której mamy zaufanie, staje się naszym przedstawicielem w parlamencie, tylko postanowili, że będziemy wybierać, jak to oni nazwali, proporcjonalnie. I ta Potworna zaraza wyborów, zwanych zresztą nieprawdziwie proporcjonalnymi, od tego czasu rozszerza się w dużej części państw. Nie we wszystkich, bo w 60 paru wielkich państwach, jak Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Kanada, Indie mają i 60 innych państw mają wybory jednomandatowe, to znaczy oparte na tej zasadzie, o której powiedziałem na początku. Wybierasz osobę, a nie wybierasz partię. Bo można by sobie wyobrazić w tym wyborze pseudoproporcjonalnym, że wybieramy na przykład zgodnie z proporcjonalnie do płci, czy do ilości włosów na głowie, czy proporcjonalnie do jakichś innych cech, na przykład do ilorazu inteligencji. Można by złośliwie powiedzieć, patrząc na obecny Sejm w Polsce, że tutaj te normy są trochę złamane. Tak pod względem ilorazu inteligencji, bo więcej tam jest głupków niż średnio z tych, którzy wybrałoby się przez łapankę na ulicy, jak również więcej jest najróżniejszych kryminalistów, mafiozów, niż gdyby wybrać z łapanki 460 osób z ulicy, na przykład w Warszawie, i sprawdzić ich dossier kryminalne. Oczywiście w tym przypadku łapanki ilość kryminalistów byłaby mniejsza niż tych, którzy siedzą w obecnym czy w poprzednim Sejmie. Prawda? Wszyscy możemy sobie przypomnieć różnych tam Miro, Zdzicho, czy jak to się to wszystko, całe towarzystwo nazywało, czy choćby jakąś tam panią, która ze strachu popełniła samobójstwo, ale oskarżani są partia, która wtedy rządziła, a nie grupa mafijna, która rabowała Polskę poprzez węgiel i mafię paliwową. Ta druga pani, która tam wtedy przeżyła, została niedawno uniewinniona zresztą przez te kontakty właśnie z grupami będącymi u władzy. Wadą obecnej sytuacji, to znaczy sytuacji, która trwa w Polsce 20 lat, jest to, że decydują o tym, o listach partyjnych, o listach wyborczych, przepraszam, decydują szefowie partii. Czyli kandydat do parlamentu nie musi być najuczciwszym, najmądrzejszym, najodważniejszym, tylko musi być powolnym żądaniom swojego szefa partii.
I jeśli mówimy, a próbowaliśmy kilkadziesiąt razy stworzyć trzecią siłę, czy mówiono, poczciwi różni ludzie mówili, zjednoczmy się, to wejdźmy do Sejmu i przejmijmy władzę. To jest oczywiście niemożliwe, dlatego że u władzy mogą być tylko te partie, które zostały wyznaczone w swoim czasie przez ordynację narzuconą przez, między innymi aktywnym tam był tak zwany Geremek, to jest jego pseudonim. W każdym razie Bronisław chyba, nasz drogi Bronisław, tak? Geremek. Wtedy, kiedy w Sejmie byli różni aktorzy, czy ludzie nie znający się zupełnie na polityce, przepchnął taką właśnie ordynację, która się nazywała ordynacją proporcjonalną. Nie ma tam żadnej proporcjonalności, to jest tylko nazwa. Natomiast jest to o tyle piekielne, że te partie, które miały, jak teraz wiemy, placet ze strony służb specjalnych, czy to gdzieś ze wschodu, czy z zachodu, czy z innego kierunku, te partie umieściły się na zawsze w Sejmie. I te partie działają na swoją korzyść. Są, jak widzimy, są zupełnie bezkarne, czyli nie wiedzą, że cokolwiek, jakiekolwiek lody by kręciły, to zawsze zostaną i tak albo w dalszym ciągu bezkarnie w Sejmie, albo na dobrym stanowisku jakiegoś tam dyrektora Banku Międzynarodowego. To jest patologia i na tą patologię nie możemy wpłynąć przy pomocy prób stworzenia trzeciej siły, czy czwartej siły, czy kolejnych prób utworzenia jakiejś tam błękitnej partii, czy błękitnej armii. W sytuacji, kiedy ordynacja wyborcza jest taka, jak została zapisana w ordynacji, a nie w konstytucji, jesteśmy bezsilni. Walczymy o jednomandatowe okręgi wyborcze od lat 20. 20 paru już w tej chwili. Ale zawsze jesteśmy poza Sejmem. Bardzo wiele osób, które było ogromnymi zwolennikami tego sposobu wyboru, czyli właśnie jednomandatowych, czyli wyboru osoby, a nie wyboru szefa partii, dostały się z różnych partii do Sejmu. Ale wtedy zadziałało coś, co nazwałbym nie tyle przewrotnie, co może dalekowzrocznie, skutkami grzechu pierworodnego. Bardzo miła pani, katoliczka, która dostała się do Sejmu i jako jej głównym zadaniem miało być walczenie o jednomandatowe okręgi, kiedy się znalazła w Sejmie, powiedziała mi, no jak to, no przecież ta ordynacja nie jest taka zła, bo przecież ja się do tego Sejmu dostałam, a jak pan wie, jestem osobą uczciwą. I tym sposobem te różne osoby, które mają się za uczciwe, zostały zgorszone, zostały sprostytuowane. Ja nie mam do nich, ja czy my, nie mamy do nich specjalnego żalu, bo człowiek jest istotą słabą. Natomiast gdybyśmy potrafili wywalczyć zmianę ordynacji, to nie jest zmiana konstytucji, o której nam różni ludzie, ku mojemu ogromnemu zdziwieniu, powtarza te same nieprawdy, powtarzali obaj panowie Kaczyńscy, że trzeba zmienić konstytucję, to jest niemożliwe. Otóż nie. W konstytucji jest napisane, że wybory mają być proporcjonalne. Ja mówię ciągle o wyborach do Sejmu tylko. Natomiast to, o co walczymy, to nie jest zmiana wyborów, tylko zmiana ordynacji. Jeśli byśmy wybierali, jeśli byśmy spowodowali, że wybieramy tak jak w Wielkiej Brytanii, nie tak jak we Francji, bo tam jest co innego, to jest, lub tak jak w Stanach, to znaczy gdybyśmy wybierali osobę, to z całą pewnością, zgodnie z tak zwanym prawem Duvergera, natychmiast powstałyby dwa obozy, z których powstałyby dwie silne partie i tam reszta by się łączyła jakąś trzecią partię, czy byliby również posłowie niezależni, tak jak są w Wielkiej Brytanii. Natomiast zaletą ordynacji jednomandatowej, w odróżnieniu od tej ordynacji partyjniackiej, jest to, że w ordynacji jednomandatowej, jak na przykład w Wielkiej Brytanii, na drugi dzień ta partia, która zyskała 30 parę procent głosów, ale zyskała, zawsze zyskuje wtedy 50 parę procent mandatów, ma od razu możliwość rządzenia. I na drugi dzień szef partii, która wygrała wybory, idzie do królowej, jest premierem i przedstawia jej gabinet. Czyli gabinet Wielkiej Brytanii jest gabinetem skutecznym. Natomiast gabinety utworzone na zasadach tej potwornej, piekielnej ordynacji zwanej proporcjonalną, biją rekordy w nierządzie. Ostatnio taki rekord nierządu został pobity w Belgii, która ma właśnie te pseudoproporcjonalne wybory, gdzie przez 571 dni Belgia stała nierządem, czyli brakiem, niemożnością zrobienia, utworzenia rządu, bo charakteryzuje się ordynacja pseudoproporcjonalna, czyli partyjniacka, tym, że zawsze muszą być jakieś koalicje. Jeśli ta koalicja, jeśli kraj jest w miarę sensownie sam działa, jak Belgia, to Belgia może sobie pozwolić na te 500 kilkadziesiąt dni nierządu, bo i tak ludzie robią swoje interesy, nikt wojną im nie grozi, nikt im nie zabija całego rządu na terenie obcego państwa i mogą sobie tym nierządem stać. Tak jak Polska stała takim właśnie nierządem w czasach saskich. Natomiast w sytuacji jak Grecja, która również ma tą ordynację zwaną proporcjonalną, gdzie do Grecji wpompowujemy kolejne setki miliardów, które nie idą dla dobra Greków, tylko od razu są oddawane tym banksterom, czyli bankom z zewnątrz, które jakieś tam dały rządowi Grecji pożyczki i teraz chcą odbierać i pożyczki, i procenty, to wtedy sytuacja takiej Grecji jest sytuacją katastrofalną. Gdyby Grecja utworzyła rząd na zasadach ordynacji jednomandatowej, wtedy by z całą pewnością powstał rząd, który jest patriotyczny, który nie zwraca uwagi na interesy obcych banków czy obcych banksterów, bo w tej chwili to słowo bankster już jest słowem nie żartobliwym, tylko przyjętym oficjalnie w rozmowach i w dyskusjach. I wtedy powstałaby partia, która jest partią dla Greków patriotyczną. Powiedziała: dziękuję, możemy zbankrutować, przechodzimy na własną drachmę i własną pracą będziemy dalej się rozwijali. Natomiast w sytuacji, kiedy kolejny grubas z masonerii europejskiej jest narzucany na premiera Grecji, to on zgadza się na to, żeby brać jakieś pieniądze w ilościach kolejnych setek miliardów i szybciutko tym banksterom te pieniądze oddawać. Zaleta dla Grecji jest żadna, Grecja na tym traci, ale za to ma ordynację, która się nazywa ordynacją postępową, socjalistyczną, czy też jak tam jeszcze mogą sobie to nazwać, skorumpowani dziennikarze.
Chciałbym skończyć tym. Sytuacja ordynacji naturalnej jest znana w Polsce od tego kłamstwa geremkowego, czyli od lat 20. To, że politycy są przeciw, jest rzeczą naturalną, bo szefowie partii rządzą i oni chcą rządzić dalej, ale my, ludzie, zobaczyliśmy, że powstała taka warstewka zwana z ruska pieresłojką dziedzicznych polityków, ciągle jakoś na nich głosujemy i zastanawiamy się na przykład, z jakich względów z PiS-u odeszła jakaś pancia, która stworzyła, nie pamiętam, Polska jest najważniejsza i od razu, chyba tak, i od razu z tej swojej Polski najważniejszej odeszła do Platformy, czyli do innego koryta. Zastanawiamy się, co można zrobić, żeby stworzyć tą trzecią siłę. Otóż, proszę Państwa, tak długo, jak długo się będziemy zastanawiali, tak długo na pewno nic nie zrobimy. Jedynym w sensie politycznym planem rozsądnym jest plan Szarego. Szary to był ten wielki dowódca Antoni Heda, który rozwalał więzienia w Świętokrzyskiem, więzienia najpierw gestapowskie, niemieckie, a później więzienia ubeckie i robił to skutecznie. Miałem przyjemność się z nim przyjaźnić pod koniec, w latach 90., kiedy on był właśnie w ruchu jednomandatowych okręgów wyborczych. Wtedy już dano mu najpierw tytuł, stopień pułkownika, później generała. No ale pytaliśmy go się, on mówi, co wy tutaj nic nie wygracie takim sposobem, jaki walczycie. No to Antoni, powiedz, co możemy zrobić? No nic prostszego. Przedstawiam teraz plan Szarego. Należy zrobić tym sukinsynom, on mówił po wojskowemu, więc mówił oczywiście bardzo mocniej, o wiele mocniej, konklawę. Na czym ma konklawę polegać? Zamkniemy ich, tutaj wycinam długie słowa określające mamusie, poziom intelektualny tych, którzy są w Sejmie i w Senacie. W tamtym budynku odetniemy im prąd, wodę, gaz i żarcie. My w ilości 100 czy kilkuset tysięcy otoczymy ten ich tam i weźmiemy ich głodem do czasu, aż zdecydują, że jednomandatowe okręgi wyborcze są konieczne dla Polski. No tak, ale przecież wojsko jest po ich stronie. I wtedy bohater Stary już wtedy powiedział, to co? Myślicie, że jak ja wyjdę naprzeciwko chłopakom z wojska i powiem im, to co chłopaki, to wy jesteście po mojej stronie czy po stronie tamtych? I to znowu ukreślił, co tamci zamknięci w Sejmie robią. To po której stronie wojsko stanie? Więc to jest plan Szarego. Mam nadzieję, że w tej chwili Szary z nieba nam pomaga w ten sposób, żebyśmy zrozumieli, że ta banda, która jest u koryta, ona nie da się jej od koryta oderwać, a zawsze się będą zasłaniali tą ordynacją zwaną przez nich kłamliwie zresztą proporcjonalną. Więc jeśli naród polski się obudzi, to wykona plan Szarego. Jeśli dodatkowo nawróci się, co byłoby konieczne, do Pana Boga i uzna, że tylko przy pomocy Pana Boga i przy pomocy pośredniczki wszystkich łask możemy Polskę odzyskać. Wtedy oczywiście odzyskamy z całą pewnością przy pomocy krucjaty za ojczyznę. Ale metodami tworzenia trzecich sił, kolejnych 20., 30. trzecich sił na pewno nie odzyskamy. Więc konieczna nam jest jednak i wiara, i nadzieja, że szansę na Polskę mamy, ale na pewno nie metodą tylko politykierską.
Nam.